Zapewnia pełne i wszechstronne poznanie świata. Alan Szalecki, uczeń z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Białej Podlaski imienia Józefa Ignacego Kraszewskiego, zaprezentuje proces odrabiania przykładowej prasy domowej z języka polskiego. Sorka zada mi dzisiaj bardzo ciekawe zadania. Mam do rozpoznania fragment filmu nawiązujący do ballady Adama Mickiewicza. To lubię, rzekłem! To lubię! Niech będzie Chrystus pochwalony! Na wieki wieków. Kim jesteś, zjawo? Czego tu szukasz? Byłam ja śliczną, młodą dziewczyną. Miałam wielu adoratorów, ale żadnego nie kochałam. Był wśród nich Józio. Kiedy odkrył, że go nie kocham, załamał się i popełnił samobójstwo. Miałam wyrzuty sumienia. Pewnej nocy zjawił się u mnie w domu. To było straszne. Był potworem. Udusił mnie. Tym samym wskazując mnie na tułaczkę po ziemi. Dopóki ktoś nie powie słów, to lubię. Jeśli się nie poprawisz, czeka cię ten sam los. Proszę, za dusze w Krzyżcu bolejące zmówić, trzy zdrowaś Maryja. Jestem pewny, że to utwór Adama Mickiewicza to lubię". Świadczy o tym przede wszystkim natura, a także elementy ludowe. W utworze obecny jest również świat irracjonalny. świadczył o tym między innymi duchy oraz zjawy pojawiające się w baladzie: wilki z olnymi skrzydłami, postaci ludzi wychodzących z grobów, zjawa Maryli i duch Józia, a także same wydarzenia takie jak porwanie przez duchy, tłaczki dusz zmarłych osób. W utworze występują również charakterystyczne dla epoki romantyzmu tendencje artystyczne, takie jak osjanizm, ludowość i gotycyzm. Dzięki tym zabiegom balada jest przepełniona nastrojem tajemniczości i grozy. Dla utworu To lubię towarzyszy przeświadczenie o tym, że wina nie może zostać bez kary. W utworze zostały pokazane liczne środki stylistyczne, takie jak na przykład apostrofy, spójrz marylody się ukonczą gaje, paralelizmy składniowe, czasami płomyk okaże się blady, czasami grom trzaska po gromie, przerzutnie, na przykład nikt nie uprosił słodkiego wyrazu przez łzy, cierpienia i modły liczne epitety, czyścowe potoki. Bladawy obłoczek, północna godzina, słodki wyraz i wyrazy miłosne. Występują również anafora, na przykład na osłodzenie mężom złego stanu, na rozkosz, nie na boleść. Występuje, występują parafrazy, na przykład tuż stara cerkiew. W niej puszczyk i sowy. porównania jak na przykład białe jej szaty, jak śnieg biały lica, kolokwializmy, na przykład wrzeszczeć, zarostek, roztwiera gębę i wytrzeszcza oczy, szruba, inwersje, na przykład. Ja chociaż pomnę, nieraz Andrzej Stary zaklinał, powtórzenia, na przykład, to lubię, wyliczenia, na przykład, ten złamał dyszę, ten wywrócił wozy. Wydaje mi się, że funkcją tych środków stylistycznych ma szczególny wpływ na spójność i melodiczność tekstu. Większość z nich buduje nastrój tajemniczości oraz drodzy. Wiele epitetów występujących w utworze nawiązuje do silnego sentymentalizmu poety, do epoki oświecenia, a także do poezji klasycznej. Wydaje mi się, że jutro dostanę piątkę.